Cześć, mam dla Ciebie fajną zabawę, którą lubią moi odbiorcy, którzy uczą się angielskiego. To są szybkie pytania i szybkie odpowiedzi. Tego typu pytania, które za chwilę Ci zadam, to są pytania, które padną na przykład w rozmowach ze znajomymi, tak nowo poznanymi ludźmi, ale też na jakichś rozmowach kwalifikacyjnych, na jakichś bardziej oficjalnych spotkaniach, więc po prostu musisz znać automatyczne odpowiedzi na te pytania. Niektóre będą dość powszechne i codzienne, inne może Cię trochę zaskoczą. Twoim zadaniem jest zastanowić się, czy jesteś w stanie na nie szybko odpowiedzieć, czy może potrzebujesz nieco więcej czasu, czy może kompletnie nie jesteś w stanie nic zrobić, a jeśli tak, to musisz wypracować sobie jakąś odpowiedź na przyszłość, ok? Musisz na te pytania mieć przygotowane odpowiedzi po angielsku. To co, lecimy z czymś? Może to będzie lekko zaskakujące. Uwaga! Do you collect anything? Do you collect anything? I to było takie pytanie. Do you collect anything? Oczywiście ktoś mógłby je zadać z całkiem innym akcentem. Pamiętaj, że to jest tylko mój przykład. Bo może ktoś by też powiedział twardo: do you collect anything? Może ktoś by powiedział tak nie do końca naturalnie: do you collect something? Tu słowem kluczowym jest collect. Coś kolekcjonować, coś zbierać. Różni ludzie zbierają różne rzeczy, znaczki, kapsle, karty z Pokemonami i pewnie wiele, wiele innych rzeczy. So, do you collect anything? No i możesz odpowiedzieć: no, I don't. I'm not into collecting. No, I don't. Ale może kolekcjonujesz na przykład stare komiksy. Yes, I collect vintage comic books. Albo I used to, można by tutaj dodać, I used to collect, czyli kolekcjonowałem, ale już nie kolekcjonuję. Yes, I used to collect something in the past. Przygotuj sobie taką odpowiedź, która dotyczy Ciebie. Ktoś powie, kolekcjonowanie to nie jest najczęstszy temat. Wierz mi, tego typu pytania mogą paść w rozmowach towarzyskich. Dobra, to polećmy z czymś bardziej powszechnym i bardziej codziennym. Coś, o co prawdopodobnie Twoi znajomi prędzej czy później Cię zapytają. Może nawet padnie to na rozmowie kwalifikacyjnej. Chociaż nie wiem, czy jest to teraz odpowiednie. Tak czy inaczej, ja Cię o to zapytam. Do you have any children? Proste pytanie, prawda? Do you have any children? To children jest tutaj słowem klucz. Do you have, czy masz? Do you have bardzo wiele rzeczy. Do you have any children? Do you have a car? Do you have a house? I znów, jak możesz na to odpowiedzieć? No, I don't have any children. Możesz tam coś dodać. Na przykład not yet, jeszcze nie. But I would love to have two children. Albo yes, I have two children, a daughter and a son. Albo na przykład that's personal. It's a private matter. To prywatna sprawa. That's personal. Czyli to jest coś osobistego. You don't want to talk about it. Widzisz? Twoja odpowiedź jest najlepsza, najważniejsze, żeby zrozumieć pytanie. I być może teraz ktoś, kto ma Questotekę, pakiet Questoteka, zauważył, że to są pytania właśnie z tego pakietu. Oczywiście masz rację, jeżeli podoba Ci się taka forma nauki, to w Questotece znajdziesz 100 takich pytań i aż 300 propozycji odpowiedzi na nie. Czyli na każde pytanie minimum 3 odpowiedzi. Bo to ma tak działać, że ktoś się Ciebie o coś pyta, Ty automatycznie odpowiadasz na te najpopularniejsze, najbardziej powszechne pytania. Tak więc jeżeli podoba Ci się ten sposób nauki, koniecznie sprawdź Questotekę. A teraz wracamy do kolejnego pytania. To może znów coś mniej powszechnego, coś, co raczej by padło w rozmowach towarzyskich. Are you a fan of board games? Are you a fan of board games?
Być może to board games ktoś by wypowiedział właśnie w taki sposób, nieco bardziej amerykańsko, board games, czyli gry planszowe. Are you a fan? Czy jesteś fanem of? No i tu można dodać inne rzeczy. Are you a fan of football? Are you a fan of basketball? Are you a fan of an artist? Jakiegoś artystę lub aktora można by tutaj dodać. Are you a fan of board games? I znów, może kompletnie to nie jest twoja bajka. No, I'm not a big fan of board games. I'm not into board games. I hate board games. It's so boring. Albo I love board games especially. No i tutaj jakaś twoja ulubiona gra. Maybe it's chess or checkers. No właśnie, twoja odpowiedź jest najlepsza, ale musi być automatyczna i jak najszybsza. To znaczy nie chodzi o to, żeby szybko to powiedzieć, tylko chodzi o reakcję, żeby być w stanie szybko na to odpowiedzieć. Another question. Do you like to dance? Albo do you like dancing? Tak to pytanie, a zresztą bardzo dużo pytań mogłoby być zadane właśnie w taki sposób. Do you like to plus czasownik, albo do you like ten czasownik z końcówką ing, który tak naprawdę wtedy jest rzeczownikiem odczasownikowym. Nie wchodzimy zbytnio w gramatykę. Może ktoś zapytać Cię po prostu do you like to read books? Albo do you like reading books? Czy lubisz czytać książki? Czy lubisz czytanie książek? W języku polskim to jest to samo. But the question was, do you like to dance? Do you like to dance? No i odpowiedź zgodnie z prawdą. I'm not a great dancer. Yes, I love to dance. I love dancing. I love dancing at weddings. Tak, odpowiedź zgodna z Twoją wersją, bo Twoja jest najlepsza. To teraz troszeczkę się rozczulimy. Uwaga, uwaga. What was your first job? What was your first job? Czyli jaka była Twoja pierwsza praca? Do you remember your first job? Oh, it was so long ago. It was like 100 years ago. So you could say, I don't remember. To be honest, I don't remember. I don't remember my first job. Albo na przykład I worked as, czyli pracowałem, pracowałam jako. I worked as a cashier at a local grocery store, czyli w lokalnym sklepie spożywczym. That was my first job. Maybe it was your first job. Albo na przykład I started as a receptionist in a small office. Twoja odpowiedź? Oczywiście dobrze, żeby była zgodna z prawdą, jest najlepsza. Przygotuj sobie ją, bo widzisz, to musisz przygotować pod siebie. I za chwilę ostatnie pytanie, natomiast jeżeli Ci się podobało i przede wszystkim daj mi znać, czy udało Ci się bez problemu zrozumieć te pytania i w miarę łatwo, bezproblemowo na nie odpowiedzieć. Daj mi koniecznie znać w sekcji komentarzy, a jeżeli były problemy, z czymś się zdarzyło zawahać, gdzieś tam przyblokowało, to pamiętaj, Questoteka w tym Ci pomoże. Szybkie pytania, szybkie odpowiedzi, minimum 3 odpowiedzi na pytanie. Ostatnim naszym pytaniem jest coś takiego. What do you do to relax? What do you do to relax? Czyli, no właśnie, co robisz, żeby się zrelaksować? What do you do to I zobacz, potem mogłyby być też inne pytania, więc są to takie klucze pytań. What do you do to relax? You can say, I read books. I sing in front of the mirror. Albo nieco bardziej złożenie, I relax by listening to music. Czyli relaksuję się poprzez słuchanie muzyki. So many options, so many possibilities. That's why I believe you will prepare your own answers, your own responses. Thank you for today and see you next time. Bye bye.